Szósty dzień nowenny do świętej Teresy od Dzieciątka Jezus. Jezus, winda do nieba. Pragnienia świętej Teresy, aby zostać wielką świętą, stawały się dla niej w miarę odkrywania własnej słabości nie do zrealizowania. Jednak Teresa nie chciała obniżać poprzeczki. Szukała takiej możliwości, która sprawi, że jej pragnienia zostaną spełnione. To właśnie doprowadziło Teresę do odkrycia jej głównej doktryny – małej drogi. Ta mała, prosta i bardzo krótka droga stała się dla niej windą, która pozwoli jej wznieść się do Jezusa. Osiągnęła swój cel windą, która podniesie ją do nieba. Osiągnęła swój cel windą, która podniesie ją do nieba, są ramiona Jezusa. To właśnie On, widząc swoją Teresę małą i bezsilną, zniży się, aby wziąć ją na ręce. Od tego momentu odkrycia tej drogi Teresa działa przez zawierzenie. To Jezus dokonuje wszystkiego we mnie, pisze. Ja nie robię nic. Mała droga stała się podstawowym przesłaniem, jakie Teresa zostawiła dla nas. Świętość jest możliwa dla każdego. Wystarczy ufnie rzucić się w ramiona Jezusa, a On dokona wszystkiego. Droga święta Mała Teresko, Kościół potrzebuje, żeby zajaśniały barwy, woń, radość Ewangelii. Przyślij nam swoje róże. Pomóż nam zawsze ufać tak jak Ty, w wielką miłość, jaką Bóg ma ku nam, abyśmy mogli naśladować każdego dnia Twoją małą drogę świętości. Amen.